No, pamiętamy te początki, tak więc kontynuujemy to. Oczywiście nasi poprzednicy, można powiedzieć, wrzucili ten zaczyn, a my to wszystko dalej kontynuujemy. Mamy już, że tak powiem, 10. rok. Cieszymy się, że możemy się tutaj spotkać. No i tyle lat to trwa i w bardzo fajnym miejscu właśnie w Szczecinku, bo nie każde miasto może się taką lokalizacją poszczycić.
Ja się pochwalę, że nawet biegłam pierwszy parkrun dokładnie 10 lat temu, także naprawdę zleciało, ale cieszymy się bardzo, że coraz więcej osób znowu zaczyna przychodzić, bo dzisiaj naprawdę frekwencja jest rewelacyjna, jesteśmy bardzo zadowoleni, także oby tak dalej.
Jest dużo nowych twarzy, cieszy nas też bardzo duża delegacja ze zespołu szkół technicznych ze Szczecinka, tutaj z wychowawcami, z nauczycielami, tak więc cieszymy się, że podjęli wyzwanie, no i że również w sobotę, mimo że to jest dzień wolny od szkoły, podejmują właśnie taką aktywność fizyczną tutaj w tym atrakcyjnym miejscu.
I zapraszamy inne szkoły. Przypominam, że nie liczy się czas udziału w tym przedsięwzięciu, tylko frekwencja. I szkoły z największą frekwencją otrzymają nagrody, jak również indywidualnie uczniowie tych szkół. Także bardzo serdecznie zapraszamy dzieci, młodzież. Pierwsze osoby są już po pierwszym kółku, brawo.
Witamy.
Także bardzo, bardzo serdecznie Was wszystkich zapraszamy. Nie trzeba biegać, naprawdę można przyjść z pieskiem, z młodszą siostrą, pospacerować, potruchtać, z kolegą omówić plan projektu na przyszły tydzień, na przykład z przyrody. <laughs> Także zapraszamy.
Są też osoby również, które biegają również z wózkami, tak więc mamy tutaj dwóch takich tatusiów, oczywiście z dobrym, silnym bicepsem, bo to trzeba mieć też siłę, żeby taki wózek pchać. Tak więc szacun dla tutaj panów, że podjęli wyzwanie, no i tutaj są ze swoimi najmłodszymi pociechami.
I z kijkami, czekamy na kijkarzy, bardzo.
Tak jest.